Jeszcze na momencik, na chwileczkę. Dobrze, proszę usiądźcie na moment. Dobrze, cała ta impreza nie odbyłaby się bez e, wielu ważnych osób. Dziękujemy również tym, którzy objęli patronatem nasz przegląd i pomogli ufundować upominki dla wszystkich uczestników wspólnej e, zabawy. Dziękujemy panu e, Mirosławowi Wieczorowi, burmistrzowi miasta i gminy Wronki, i tutaj podziękowanie złożę na ręce pana Roberta Dorny. Pani Małgorzacie Rutkowskiej, prezes Fundacji Amicis, i bardzo proszę pani Krystyny, widzę, że już nie ma. Dobrze, to przekażemy, już pani poszła. Panu Michałowi Poniewskiemu, dyrektorowi WOK-u, też przekażemy podziękowanie. Pani Ilonie Fudali, kierownikowi Kinoteatru Gwiazda, też przekażemy podziękowanie. E, e, chcielibyśmy również podziękować pani Grażynie Kaźmierczak, redaktor naczelnej e, Wronieckiego Bazaru. Chcielibyśmy również podziękować paniu, panu Rafałowi Sierchule, który tutaj dzielnie nam też pomaga. Ale oczywiście jeszcze mamy podziękowania dla kilku osób, bez których by się też to całe przedsięwzięcie nie odbyło, których nie było tutaj może tak bardzo mocno widać, ale te wszystkie scenografie, gapy i dyplomy, upominki, to wszystko trzeba było przygotować, nie tylko to. Również od razu powiem, że dla grup teatralnych wszystkich jest przygotowany poczęstunek na sali gimnastycznej, gdzie serdecznie Was Zapraszamy. To też wszystko samo by się nie przygotowało. Więc bardzo serdecznie zapraszam na scenę. Tutaj wyczytam panie, którym bym chciała bardzo podziękować. Zapraszam panią Hanię Janicką, panią Izabelę Świniarską, panią Elizę Paszyk, panią Anię Pietrzak, panią Jolantę Gębarę, panią Joannę Roszak, panią Katarzynę Jęczkowską, panią Anetę Rakowicz, panią Agnieszkę Piechaczyk, panią Beatę Grabowską i panią Natalię Antoszewską. Te wszystkie osoby się zaangażowały w organizację tej imprezy.
Proszę Państwa, no i skromna osoba o sobie nie wspomni przecież. Ja gratuluję pani dyrektor Alicji Raś i bardzo dziękuję, że ta tradycja rozpoczęta parę lat temu przez Szkołę Podstawową numer dwa trwa. Dla pani dyrektor gromkie brawa i podziękowania dla całej ekipy ze szkoły numer dwa.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia wszystkie, przez wszystkich gości. Gości naszych, którzy zostali zaproszeni, serdecznie zapraszam na poczęstunek i oczywiście wszystkich Was, wszystkich jak tu jesteście, zapraszam w tym momencie już na czwarty przegląd teatralny Wronieckie Kalosze. Za rok mam nadzieję, że się spotkamy w takiej samej albo nawet większej ekipie. Dziękuję bardzo Wam wszystkim. Tutaj jeszcze jest jakieś ogłoszenie, tak? Uwaga, ogłoszenie, ktoś zgubił telefon i tutaj jest.